Witajcie na moim kanale, mam na imię Daria. Dzisiaj będzie makijaż oraz mam kilka kosmetyków z Physicians Formula, które leżą u mnie już dłuższy czas i właśnie dzisiaj chcę je przetestować. No i co, bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania. I pierwsze, co zaaplikuję na swoją twarz, to jest taka baza rozświetlająca, szklana buteleczka 30 ml, Spotlight Illumination Primer i zawiera jakieś pielęgnacyjne składniki. Tego typu bazy bardzo lubię, takie rozświetlające. Ta baza nawet u mnie jest zafoliowana. Tak ona wygląda bardzo ładnie. Ma pompeczkę. I co? Zaraz oczy zrobię. I tak wygląda odcień i jej konsystencja. I co? Od razu aplikuję. Tak. I co? Lecimy z palcami, co? Zapachu prawie nie mam. Nie mam. Nie czuję. Takie bazy ja też lubię rozprowadzać po całej twarzy, nie tylko na boki. I bardzo lubię taki efekt. Wiadomo, to wszystko się zakryje tym podkładem, ale połączenie, myślę, że połączenie podkładu i takiego rodzaju baz to super połączenie. Bardzo mi się podoba. Podkład, którego dzisiaj użyję, Butter Believe It. Tak wygląda. <clears throat> To jest podkład i korektor, concealer w jednym. 30 ml. Co tu jeszcze jest napisane? A, odcień fair. Fair, fair.
Jakiś trochę ciemniawy. O, i bardzo rzadki. I очень taki ciemny. Mam nadzieję, że dopasuje się do mojego odcienia cery. I pachnie nie bardzo alkoholem. Tak, jak zawsze. Rozprowadzam palcami, a później gąbeczką z iMagic. Wróciłam po pewnym czasie, nie dałam rady dalej nagrywać, bo u nas na podwórku jest bardzo głośno. Ale na razie trochę się uspokoiło i mam nadzieję, że Wam nic z tego nie słychać. Tak wygląda podkład, póki co nie przypudrowany. Już minęło ponad 40 minut i tak wygląda on na mojej twarzy i mogę Wam powiedzieć, że bardzo ładnie. Taki efekt bardziej naturalny daje i jak na ten czas i wygląda naprawdę bardzo dobrze. Ja nawet jego zaaplikowałam na oczy i pod oczami i tak wygląda. Ten podkład mi bardzo przypomina ten podkład Tinted Serum z L'Oreal True Match Nude. Dla mnie one bardzo podobne do siebie, mają podobne wykończenie i konsystencję też. Ten serum taki bardzo silujący. O. I teraz obok ten z Physicians Formula. O. O, widzicie? Dla mnie bardzo one są podobne, naprawdę. I dobrze, lecimy dalej. Mam taką paletkę do twarzy od Physicians Formula, która zawiera wszystkie produkty pudrowe do twarzy.
Puder, róż, rozświetlacz, taki też puder wykończeniowy, czy może taki dzienny rozświetlacz i dwa bronzery. Bardzo fajna taka paletka, super i bardzo ładnie pachnie. I mam jeszcze oddzielnie ten bronzer, butter bronzer, ale dzisiaj użyję wszystkiego z tej paletki. Wezmę na razie taki pędzelek i ten puder i zaaplikuję jego na strefę T i pod oczami. Biorę taki duży pędzel i też ten sam puder i na resztę twarzy. Tak wygląda podkład na mojej twarzy, przypudrowany. I teraz trzeba wybrać bronzer. Tu są dwa, jak mówiłam. Jeden ten Murumuru Butter Bronzer, który jest taki trochę, powiedziałabym, taki trochę satynowy. A drugi jest matowy, mat Monoi Butter Bronzer. Zaraz swatchę. Ale bardzo jest ciepły i za ciemny. Nie, dzisiaj użyję tego Murmuru Butter Bronzer, tego jaśniejszego. Wezmę taki pędzel z Real Techniques, ten bronzer. Jak smacznie pachnie.
I co? Ociepliłam swoją twarz tym bronzerem i tak on wygląda. Bardzo ładnie, bardzo naturalnie. Podoba mi się. I teraz czas na róż. Jak on się nazywa? Happy Booster Glow and Mood Boosting Blush. Tak on wygląda. I pędzel. Takiego użyję pędzla. Pędzla. Tak wygląda ten róż na moich policzkach. On ma tą część różową, to jest matowa, a ta część beżowa jest satynowa. Super róż, bardzo mi się podoba. <clears throat> I teraz rozświetlacz. Chcę nanieść jeden ten ciemniejszy na jedną stronę, a drugi jaśniejszy na tą stronę. Jeden to się nazywa Rose All Day Petal Glow, który ciemniejszy, może słodszy, złoty taki. A drugi jaśniejszy nazywa się Powder Palette Mineral Glow Pearls. I tak wygląda. Może trzeba było użyć jego jako puder wykończeniowy, ale to nic. Dzisiaj zrobię tak. Dobra. Wezmę pędzel. Taki wezmę pędzel. Teraz wezmę ten ciemniejszy rozświetlacz. Oho. Pewnie będzie za ciemny dla mnie. Zaraz zobaczymy. Tak, trochę jest za ciemny dla mnie w tym momencie. I drugi pędzelek, może ten użyję do jaśniejszego rozświetlacza.
A ten rozświetlacz wygląda trochę lepiej, w sensie takim, że jest jaśniejszy, ale też ma duży pigment i następnym razem zaaplikuję jego jako puder wykończeniowy. Ale jako rozświetlacz też może być. Się nie odcina. A ten z kolei, który jest w tym momencie dla mnie za ciemny, będę jego używać, kiedy będę opalona. I co? I tak wygląda już mój skończony makijaż twarzy za pomocą tych wszystkich produktów z tej paletki. Przejdziemy do makijażu oczu. Mam taką małą paletkę z Physicians Formula. Odcień się nazywa Smoky Bronze. Tu 6 gramów cieni. Tak one wyglądają. Dwa satyny. Tak. Takie bardzo ciepłe cienie matowe. Swatche. I tak wyglądają te odcienie. I teraz coś na szybko zrobię, jakiś dzieniaczek. Wezmę z tej paletki na razie, bo tu nie ma jasnego matowego cienia. Wezmę ten puder i pod łuk brwiowy i kącik wewnętrzny. Z tej paletki wezmę ten cień matowy, ciemny brąz. Cień ma bardzo mocny pigment. Nie wiem, <laughs> nie mam pomysłu, wymyślam na bieżąco. No i co, wezmę ten drugi matowy.
Biorę taki płaski pędzelek, ten satynowy, ciemny cień. Biorę ten poprzedni pędzel i tu wszystko blenduję. Dolną powiekę, ten cień matowy, który jaśniejszy. Biorę jeszcze raz pędzel i tu wszystko blenduję. Wezmę jeszcze raz ten pędzel płaski, tylko z drugiej strony i ten cień satynowy, który jaśniejszy, złoty taki. Wygląda mój skończony makijaż oczu za pomocą tych cieni. Tak one wyglądają. Jak na tą cenę i patrząc na to, że ja nie użyłam żadnej bazy, żadnego kleju, to cienie naprawdę są spoko. Teraz na szybko użyję tej zalotki z Catrice i później ten duet, baza z Essence pod tusz i tusz Sky High z Maybelline. I wrócę do Was. Tak się prezentuje mój skończony makijaż za pomocą tych wszystkich kosmetyków. Błyszczyka, którego użyłam, to jest z Maybelline Lifter Gloss. I podsumowując, te wszystkie kosmetyki od Physicians Formula mi się bardzo spodobały, zwłaszcza te dwa produkty. Paletka do twarzy All Star i ta baza rozświetlająca. To najbardziej, a ten podkład i te cienie też są spoko.
I co, kochani, na tym to wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną, a ja z Wami żegnam. Do nowego odcinka. Pa!